I własny kąt.
Oczywiście to też jest już gotowa ustawa. Ja tutaj się nie zgodzę z panem ministrem, bo mamy gotową ustawę, pod którą zbieramy w tej chwili podpisy i ma być to również projekt obywatelski, nie tylko zresztą ten punkt, bo jeszcze tam jest kilka innych ważnych dla, dla seniorów, dla rolników i, i pod tym, pod tymi zmianami zbieramy w tej chwili podpisy. Natomiast jeżeli chodzi o ten nasz własny kąt, kwestia jest też problemu z udziałem własnym i tutaj chcemy zagwarantować ten udział własny w wysokości stu tysięcy złotych przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Poza tym oprocentowanie na poziomie półtora procent. Ja tak z żalem stwierdzam, że już na żaden z tych projektów się nie załapię z racji również wieku. Natomiast no, mam nadzieję, że uda się ten projekt przeforsować już pewnie nie przez ten Sejm, ale może przez następny. I to spowoduje, że przede wszystkim młode pary, młodzi ludzie będą, mi, będą miały swoje mieszkanie, swoje miejsce do życia, ale też przede wszystkim to, o czym też już wspominali przedmówcy, to jest też kwestia rozkręcenia tego rynku budowlanego, bo on w tej chwili leży i jeżeli, jeżeli upadnie budownictwo całkowicie, to mieszkaniowe w, w Polsce, to wszystkie branże też będą miały problemy, bo jest to, są to, jest to system naczyń połączonych i tak samo jeżeli chodzi o, o meble, o całe fabryki, które się tym zajmują, czy też poszczególnych drobnych rzemieślników, tych, którzy kładą płytki, którzy remontują takie mieszkania. To jest, to jest program, który jak najszybciej trzeba wdrożyć i jak najszybciej trzeba rozruszać deweloperkę i, i trzeba rozruszać ten rynek mieszkaniowy, ale też przy tej okazji, czy przede wszystkim pomóc młodym ludziom, bo to też będzie powodowało, że oni będą tutaj zostawać w naszym regionie, będą pozostawać w Polsce, będą tutaj też budować swoje rodziny, zwiększy się też dzietność dzięki temu, przecież ona jest najniższa od drugiej wojny światowej. Tutaj żaden z tych programów, które były wcześniej wdrażane, no po prostu nie wyszedł i, i wszyscy teraz dobrze, że szukamy jako politycy, bo to też dobrze świadczy, obojętnie kto wygra te wybory na jesień, to na pewno taki program trzeba będzie wdrożyć, który będzie pomagał z jednej strony młodym ludziom w uzyskaniu tych, tego własnego kontu, konta do życia, ale też rozrusza ten rynek deweloperski.